Cześć, witam serdecznie niejaki ja, dotch, czyli jeden z administratorów ligi VRL, i bardzo chciałbym zaprosić Was do rejestracji na naszej stronie, gdyż już poradziliśmy sobie ze wszystkimi błędami, ale najważniejszym punktem dzisiejszego filmu jest być może wyjaśnienie pewnych kwestii przy próbie dołączenia do naszej ligi w ramach nowego sezonu. Przygotowania do sezonu 9 idą pełną parą, zdecydowanie, ale wiem, że niektórzy mają być może taki problem ze zrozumieniem niektórych zasad rejestracji, znaczy właściwie zapisów, bo zmieniło się to na przestrzeni sezonów i bardzo chciałbym tak w miarę skrótowo i w miarę klarownie wyjaśnić te punkty, które się zmieniły. Jesteśmy teraz na stronie głównej naszej ligi. Jak pewnie widzicie, trochę się zmieniła kolorystyka w porównaniu do tej pierwszej czarnej. Wszystko wiąże się z tym, że wiecie, nowy sezon, nowe otwarcie. I co my tutaj mamy? Mamy przede wszystkim trzy takie najważniejsze przyciski nawigacyjne, które powinny być taką pierwszą kwestią, <laughs> jaką w ogóle przeglądacie podczas poznawania naszej ligi. Mamy tutaj Poznaj VRL, czyli tutaj jest taka krótka nasza historia i to, na czym skupiamy się obecnie. Gdy wrócimy na stronę główną, oczywiście po poznaniu tej całej naszej historii, mamy od razu formularz rejestracyjny, więc możemy sobie wejść tutaj. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj rozpisane zasady, z którymi musicie się obowiązkowo zapoznać podczas próby dołączenia do naszej ligi w przyszłym sezonie. Mamy tutaj najpierw podlinkowane trzy artykuły, które pojawiły się na naszej stronie w ramach sezonu. Pierwsze dwa odnoszą się bardziej do kwestii takich organizacyjnych, że co się zmienia i co będziemy chcieli przekazać Wam nowym sezonem. A trzeci artykuł, czyli otwieramy zapisy, no to tutaj zresztą mogę pokazać. Tutaj przedstawiliśmy na przykład terminarz rekrutacji i takie już bardziej szczegółowe rzeczy, czego wymagamy podczas rejestracji. Więc zapraszamy do przeczytania tych wszystkich artykułów sobie na spokojnie. I mogę wyjaśnić tą kwestię, tak mi się wydaje. Czyli czego wymagamy podczas próby dołączenia do ligi. Musimy stworzyć swoje konto na stronie vrlracing.pl. Aby to zrobić, możecie albo sobie kliknąć tutaj po prostu w ten link, albo możecie wejść na nasze forum. No to możemy zrobić to teraz.
I tutaj jest takie miejsce jak tutaj właśnie przycisk zaloguj i przycisk zarejestruj. Gdy wybierzecie opcję zarejestruj, to otworzycie swoje nowe konto i potem oczywiście jest potwierdzenie e-maila i tak dalej. I bardzo łatwo praktycznie tworzycie swoje nowe konto, którego możecie używać do pisania postów na stronie, gdyż w przyszłym sezonie wszystkie skargi przede wszystkim będą przeniesione na naszą stronę. Więc właśnie w tym miejscu, nawet chyba już jest wyznaczone miejsce do tego, tak jest, panel sędziowski i tutaj według tego wzoru będziecie składać skargi od nowego sezonu. Wcześniej było to na Discordzie, ale przenosimy to tutaj, żeby wyglądało trochę bardziej przejrzyście i żeby ułatwić pracę sędziom, bo jednak ta dyskusja na Discordzie no często jest trochę bardziej frywolna i sprawia trochę kłopotów potem przy ocenianiu incydentów. To tyle w tej kwestii. Zapraszamy do dołączenia do naszego Discorda. Z czego to wynika? Chodzi nam głównie o to, że oczywiście wiadomo, że promocja marki i tak dalej, dlatego was zapraszamy na wszystkie te cztery wymienione miejsca, ale bardzo zależy nam na tym, żeby wszyscy kierowcy byli na bieżąco ze wszystkimi informacjami o lidze. A niestety, znaczy stety albo niestety, niektóre rzeczy mogą pojawić się na przykład tylko w jednym z tych miejsc, gdyż na stronie VRL piszemy takie przeważnie dłuższe artykuły, to znaczy przynajmniej staramy się i taki jest zamiar, albo ogłaszane są na przykład w tym sezonie werdykty. Na Discordzie prowadzimy taką dyskusję bardziej na żywo, czyli na przykład jeżeli jest już chwila do startu sesji, no to tam dzielimy się na przykład jakimiś problemami i ogólnie, że na przykład jeśli zmienia się osoba hostująca wyścig, więc wszystkie takie kwestie są rozwiązywane na bieżąco na Discordzie. No i poza tym to jest takie podstawowe miejsce naszej komunikacji. Na kanale YouTube pojawiają się głównie rzeczy dla naszej społeczności, dla wszystkich widzów, ale mimo to kierowcy też warto, żeby czasem tam zaglądali, bo na przykład ten film właśnie pojawia się na kanale VRL, więc myślę, że czasem pojawiają się tutaj kwestie bardziej przydatne. No i nasza strona na Facebooku to miejsce, w którym pojawiają się takie, nie chcę powiedzieć, że nieważne sprawy, ale Pojawiają się takie na przykład materiały zakulisowe lub takie statystyki ostatnio na przykład ze względu na mistrzostwo RBK, które jest naprawdę ogromnym wyczynem i ogromne gratulacje. I pojawiały się tam właśnie statystyki, że co musi się stać, żeby RBK zdobył mistrzostwo już w tym wyścigu, a ile punktów musi zdobyć Kimis i tak dalej. I ogólnie strona bardzo, bardzo bogata jest w różnego rodzaju treści, więc bardzo zapraszamy tam. Co dalej mamy? Kwestia taka chyba najważniejsza tego filmu, zapisy. Aby się zapisać, możecie kliknąć, znaczy tutaj jest podlinkowane pod tym obrazem ta strona, ale to jest dokładnie ten sam link, jaki weszliśmy tutaj. I mamy tutaj rozpisane wszystkie zasady. Tutaj też opisana jest ta próba czasowa, tak skrótowo, ale myślę, że mogę ją zamknąć tutaj i wyjaśnię w tym punkcie. Co musicie zrobić, aby się zapisać? Zapoznać się z regulaminem VRL i regulaminem CRC VRL F1. Ten drugi regulamin to są takie ogólne zasady jazdy, które tylko nieznacznie zmieniliśmy w stosunku do podstawowej wersji tego regulaminu. Więc koniecznie czytacie oba te regulaminy, bo bez tego niestety nie da się przejść formularza, ale to o tym jeszcze za chwilę. Musicie przygotować screeny z odbytej próby czasowej na trzech torach. Lista torów jest następująca. Singapur i Wielka Brytania na sucho oraz Brazylia w pełnym deszczu. Musicie używać bolidu Mercedesa. Asysty, których chcecie używać w lidze, to tych asyst używacie podczas próby czasowej. Więc myślę, że to prosta kwestia, a przyjmujemy osoby, które jeżdżą na, znaczy może nie tyle na wszystkich asystach, co jesteśmy otwarci na osoby jeżdżące na asystach. <laughs> Tak, żeby powiedzieć bardziej ogólnikowo. Screen z tej próby czasowej musi być tak jak na załączonym przykładzie, czyli musicie przejechać próbę czasową i na zakończenie sesji prezentujecie screena ze swojej próby czasowej, czyli to nie może być tam w oknie bolidu na przykład wasz rekord prywatny zrobiony kilka miesięcy temu, tylko musi to być aktualny screen z próby czasowej, którą zrobiliście specjalnie na potrzeby rejestracji do ligi. No i kwestia chyba ostatnia, najważniejsza, czyli formularz zapisów. Jest on dość długi. Tutaj jest napisane, że nie powinien zająć więcej niż 10 minut, ale no myślę, że to jest prawda, ale ogólnie kwestii, których musicie tutaj wyjaśnić, jest całkiem dużo. Podstawowe tutaj jest oczywiście wasz nick, imię, nazwisko, rok urodzenia, e-mail, link do profilu Steam i wasze zgody, że zgadzacie się na proces rejestracji i tak dalej. Mogę wam pokazać ten formularz tak naprawdę, tylko musiałbym teraz przejść na swoje zalogowane konto. Musicie mi pozwolić.
Mogę wam pokazać, jak wygląda w całości ten formularz, żebyście byli już przygotowani do tego, no, co musicie tutaj przygotować. No to tak, ten widok chyba wszyscy pamiętacie tutaj. Kolejną kwestią jest społeczność VRL, czyli potwierdzenie, czy macie już konto na stronie, czy musicie je jeszcze stworzyć, czy jesteście na Discordzie, Facebooku i YouTubie. No to takie potwierdzenie bardziej dla nas, dla naszych statystyk. Tutaj potwierdzenia co do próby czasowej, czyli potwierdzacie, że nie używacie cheatów, że jesteście spoko i w ogóle. I tutaj jest miejsce, żeby wstawić link do screena. I teraz najbardziej polecamy, żeby wrzucić to właśnie na platformę Imgur lub ewentualnie możecie udostępnić je poprzez Steama i wrzucić tutaj link do tych screenów, tylko że te ze Steama trzeba zaznaczyć, że muszą być publiczne, bo inaczej niestety nie mamy możliwości podejrzenia tych screenów i to może być dość duży problem dla nas. Bo już mieliśmy takie sytuacje, ale udało się to w miarę jakoś wyjaśnić. Kolejna kwestia to zaznaczacie asysty, których używacie podczas jazdy i których chcecie używać w lidze. Głównie od asyst będzie zależał nasz podział na splity, gdyż no, widzicie po ilości zgłoszeń 23 póki co. Na pewno się to jeszcze zwiększy, ale no jeszcze to nie jest liczba powiedzmy kilkuset kierowców, żeby jakoś bardzo dzielić ze względu na poziom, więc głównie asysty będą wyznacznikiem tego, w którym splicie się znajdziecie. No i tutaj oczywiście jakieś kolejne potwierdzenia. Tutaj muszę tutaj wyjaśnić nieco więcej. To chcemy dowiedzieć się, kiedy kierowcy najchętniej braliby udział w wyścigach i które pory dnia najbardziej im odpowiadają, ale patrząc już właśnie na te poprzednie odpowiedzi, no musimy potwierdzić, że nie da się dopasować do każdego i na pewno komuś dana pora nie będzie pasować, a nie ma takiej pory, która by pasowała dosłownie każdemu, więc tutaj na pewno będzie jakiś problem z ustaleniem godziny wyścigów, ale wstępny plan już mamy, ogłosimy go w momencie, gdy będziemy znać już dokładny podział i ilość splitów. No i tutaj pytanie o terminy innych lig, w których jeździcie, żeby to nie kolidowało. Znaczy oczywiście każdy ma też różne swoje obowiązki i tak dalej, ale nie chcemy konkurować za bardzo z innymi ligami, w tym sensie, że nie chcemy zabierać możliwości udziału w jazdy w innej lidze. No to ta kwestia też będzie ciężka do ogarnięcia w całości, ale postaramy się zrobić co możemy.
Udział w lidze. Potwierdzacie, że znacie regulamin, że wiecie, jakie są obowiązki wynikające z jazdy i ogólnie takie kwestie bardziej techniczne. Test ze znajomości regulaminów. <laughs> To jest kwestia, która była nam potrzebna, żeby odsortować ludzi, którzy zapisują się, ale robią to tylko dla samego faktu zapisania się, a w ogóle nie planują jeździć. Bo teraz, żeby się zapisać, trzeba trochę się namęczyć, poszukać tych informacji w regulaminie. No i trzeba zaliczyć po prostu ten teścik. To myślę, że po prostu możecie sobie przeczytać pytania i przygotować się, ale nie będę tego omawiał, bo wszystkie te rzeczy znajdziecie w regulaminie. Tutaj jest takie pytanie, kiedy zaczęliście ścigać się online, to ewentualnie przy większej ilości zapisów ta kwestia poza asystami zdecyduje o tym, w jakim splicie będziecie jeździć. No i oczywiście próba czasowa też, ale doświadczenie też jest jednak ważną kwestią. No i podsumowanie. Możecie zostawić miejsce na wszystkie swoje uwagi, ale wszystkie uwagi też możecie kierować na naszego Discorda, na którego serdecznie zapraszamy. Discord jest w ogóle takim, powiedzmy, kombajnem informacji o lidze, gdyż nieważne, czy informacja pojawia się na Facebooku, na stronie, czy na YouTubie, to wszystkie informacje lądują na Discorda, wszyscy dostają powiadomienie i ogólnie nie da się raczej przegapić żadnej kwestii. No tutaj na Discordzie zapraszamy też na kanał informacje. Tutaj jakieś wyjaśnienie, na przykład czym są, znaczy jakie są ligi, jejku, rangi, <laughs> jakie są rangi w naszej lidze i co oznaczają poszczególne kolorki. Discord przechodzi kolejną rewolucję właśnie ze względu na przygotowania do kolejnego sezonu. Na przykład te kanały są jeszcze ukryte dla wszystkich, ale niedługo będziemy już udostępniać kolejne kanały, aby wszyscy wiedzieli mniej więcej, jak wygląda życie w lidze, albo jak będzie wyglądać życie w lidze w kolejnym sezonie. Jeżeli macie jakiekolwiek, znaczy może wrócę jeszcze na stronę VRL, jeżeli macie jakiekolwiek kwestie, o które chcecie zapytać, które są jeszcze niejasne, szczególnie w kwestii zapisów do sezonu 9 lub ewentualnie rejestracji, to gorąco zapraszamy do kontaktu na Discordzie lub no ewentualnie mogą być oczywiście komentarze pod tym filmem, postaramy się na wszystko jak najszybciej odpowiedzieć i gorąco zapraszamy do zapisów. Miejsce jest dla każdego, więc nie musicie się bać. Dostosujemy wszystko do waszego poziomu, oczywiście na ile to będzie możliwe, ze względu na ilość osób. I myślę, że widzimy się przede wszystkim w niedzielę na wyścigu.
I widzimy się już niedługo w przyszłym sezonie. Więc bardzo dziękuję za ten film. Mam nadzieję, że chociaż w małej kwestii był on przydatny. I dziękuję bardzo.